Moi drodzy, Ontario leży. Ja szybko pójdę, żebyście mogli zobaczyć. Patrzcie, Ontario leży, zaraz wstanie. Uff, oddychaj. O, jakie słodziaki. Spokojnie, nie wstawaj. Oho. Oho. Super koń. Dobry. Cześć, Onti. Hello. O, jaki słodziak z ciebie. Cześć, słonko. Onti śpi? O ja cię, o jak się bawi na ręce. Cześć, Ontiś. Czy ty ziewasz? <laughs> Cześć, Ontiś. Spałeś sobie? Odpoczywasz, tak? O ja cię. Koń odpoczywa, no. Aha. Odpoczywasz jedząc. <laughs> I co, już się tarzał? O ja cię, o jakie słonko. Tutaj długo chyba leżałeś, co? Długo leżałeś? Super! Super koń. Hit jaki. Zobaczcie, Ontario normalnie nie wstał. Uwaga, Pakuś się położy. Ej, to się kameruje, patrzcie. Gdzie? O, kto słonko się położyło? No ja już wiem, jak to się kończy. Proszę bardzo. Że Ontario. No super! No super! Uj. Koniu, masz takie odgłosy, jakbyś srała. No super, a ja cię będę czyścić. Super koń. Nie no, jakiś hit w ogóle dzisiaj, zobaczcie. Ona próbuje się na tym stole przerzucić. Ta. O, biedactwo zrezygnowało, no. O, w końcu. Oho, ty, ale zarzuciłaś? No super! O ja cię, tak brakowało końkowi się podrapać. No super, moje słonko. <laughs> Super. Wstajesz, tak? Dobra, super. To fajnie, to już wiem, gdzie się <laughs> tarzacie. O ja cię, to było dobre.
<laughs> Super konie! Mam to nagrane wszystko. Proszę, Simonce pokażę. <laughs> Proszę, czyszczonko, bo by mi chyba nie uwierzyła, jakby to nie było nagrane. Co, Pakumiju? Cześć! A więc, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj taki luźny vlogmas. Może jak już się konie wytarzały, to pokażemy, jak je czyścimy, co? Ta jak zaczepia go. No daj buziaczka, no daj Ontario, nie. Nie chcę żadnych buziaków. Weź się uspokój, tutaj Wewi stoi obok. Nie rób siary. Nie no, a ty gdzie? Co poszła se? Czy to widzicie? Poszła sobie od nas. Ty, Ontario, czaisz bazę? Widziałeś ty? Poszła. No poszła, no zobacz ty. Co, nie idziesz za nią? Opuściła nas. No. Dobra, chodźmy, chodźmy, trochę poczyścimy was. Ale sobie leżałeś, piękny, dobry konik, no widzisz, super. A, bo ona nas upuściła, bo ona sra, dobra. Widzisz, czaisz, kulturka musi być, Ontario, widzisz. Przy nas nie chciała, dlatego się oddaliła. Co, słonko, idziemy na czyszczenie? Smarałaś obok mnie. Ty, Ontario, co ty z ziemi jesz? Proszę, pakuś. Tu cię przywiążemy. Znaczy, nie muszę, ale dobra. Niech będzie. Wszyscy piszą, żebym nagrała, jak czyszczę. A więc nagrywam. Taki oto sprzęt mam. Jakby ktoś nie wiedział. O, Simonka jedzie akurat. Ale ciekawe, ciekawe. Ciekawe, jak zareaguje na to, że Ontario leżał i nie wstał, jak podeszłam do niego. Tu musiałaś te poliki sobie smarować. Dobrze, że tam błota nie było. Nie chcę nic mówić, ale jak poszła na pastwisko, to Ontario leżał.
Ja takie, nie, muszę iść cicho, żeby to nagrać. I nie wstał do samego końca. Jeszcze byłam przy nim, jeszcze się pytarzał przy mnie, nie? Ja takie, no, <laughs> Sajmonka będzie zadowolona, nie? Po czym on wstał, poszedł dalej i Hakamada nagle hop i się położyła i zaczęła się tarzać w tym samym miejscu, nie? <laughs> A ja takie, nie no, super. To akurat.
No nie. Jak ty wyglądasz? No kucmołuch, no.
Ale on sobie leżał, tak wiesz, Hakamada stała przy nim.
No, to zobacz. No jak zwykle, jedna strona. Ty, kucmołuchu mały niedobry.
I tak język wystawił i tak ziewnął na ręce, ty.
No bo ja go tak uczyłam.
Ja to nagrałam i takie, co?
Bo ja go uczyłam tak, że czekaj, o tak o, i ziewaj, nie?
No.
I on tak językiem dotykał mojej ręki i zaczął ziewać.
No właśnie, ty.
I dlatego ja go tak uczyłam i może dlatego.
O ja cię, to było szczere. Simonka jak zamiata, jakbyś ten kurze ścierała. No nie wiem, no z szafy tak to wiesz, perfekcyjna pani domu.
Tak, jasne, ja i perfekcyjna pani. I ja.
No.
Oczywiście.
No teraz wyjrać. Ta, co ma na ogonie.
Ha, ha. Przepraszam bardzo. A ty kiedy była w moim pokoju?
Ale ja nie wiem.
No ja nie wiem. Byłaś kiedyś w moim pokoju? Nie, no co ty, nigdy nie.
<laughs> Szczere.
Nie byłam u ciebie na chacie, wcale u ciebie nie spałam. Nie, nie.
Ale ty masz cały czas remonty, to nie byłam.
Jak cały czas remonty?
No nie wiem.
No remonty cały czas są.
No ta.
Jasne.
Przestawiasz, raz jest tutaj, nagle tu jest łóżko, potem tam, ja już nie wiem w końcu gdzie co leży. Sobie przestawiasz, żeby nudno ci nie było.
Nie ja po pierwsze, tylko moja mama.
A, twoja mama ci przestawia łóżko, fajnie.
Znaczy ona sobie robi remonty.
Pięknie. Jak fryzjerzy takie, o. Proszę bardzo, obejrzyjcie piękny ogon Hakamady. Trochę długi, nie? Tak jak fryzjerzy, o, tak robią. O, tak. Tutaj rozczesują. Pięknie. Ta się zastanawia, co ja tam robię. O, jak słodko, oczywiście, cała bela siana, ale wy musicie konkretnie w tym miejscu jeść, nie? No, wiadomo. Jeszcze się będą kłócić. Całą belę, no. Sakra.
Kto tam gdaczy tak?
Kury, bo lis przychodzi.
Lis?
No nie słyszysz, jak ta pani krzyczy fu.
Nie.
Teraz nie krzyczy, ale to chwilami tak krzyczy, jak lis przyjdzie.
Lol.
I wtedy kury właśnie tak skaczą.
<laughs> Ciekawe. No bo konie zabrałyśmy i teraz już się nie boją.
No zawsze właśnie jak my konie zabieramy, to lisy przychodzą. Bo ja tylko to słyszę, jak...
Bo lisy się boją koni.
Podejdą ci do konia.
I kłus, hop. Tak jest, dobry koń. Dalej, dalej. Dalej. Tak jest, super. Super koń. Dalej. Spróbuj sama, no. Tak jest, super. Dalej, dalej. Dalej, Pakuś. Dalej, dalej, kłus. Tak jest, super. Tak, brawo. Good, good. Tak z gracją idzie konik, no. Dalej, dalej. Super koń. Bardzo dobrze. Tak, dobry. Brawo, brawo. I obok opony bardzo dobrze. Tak jest. W ogóle idealny pagórek, nie? Pakuś jaka chętna. Dalej, dalej. Super koń. Kłos, kłos. Tak jest. Dobrze. Tak, super. Dalej. Dalej. Tak, dobry koń. Dobry, dobry. Oho. Główka. Główka, bo idziesz jak struś. Głowa, głowa. Tak, bardzo dobrze. No, próbuj. Próbuj. Dawaj, próbuj jeszcze raz. Super! Tak jest, super! Tak, tak. Główka, tak jest. Chodź. Super. Brawo. Brawo, koń. No. Super. Tak jest. I raz, i raz. Dobra, uwaga. Koniu. Uwaga, koniu. Będzie kłus. Kłus? Tak jest, dobry. Tak, rób większe kółka. Tak wiem, on tak jest. Super. Główka na dół.
Tak, dobrze, pięknie. Ten pagórek jest szczęsny. Tak, super. Pięknie. Ale ci się grzbiet napina, jak tak robisz, no. Zobaczymy, czy będzie widać to na nagraniu. Zad do tego, tak jest. Super, zad. Tak jest, pięknie. <laughs> Super koń. Dobry. Tak, dobry koń. Dalej, dalej. Super. Spróbujemy. Galop. Daj, hop. Hop. Tak, dobry. Dawaj, spróbuj, no. Dalej, dalej. Tak jest, super. Kus, kus, prrt. Tak jest. Super. Dobry koń. Dobry. Tak jest. Super. O jak koń lubi. O jak lubi koń. A hu, hu, chodź do mnie. Chodź do mnie. Tak. Super. Super koń. No jesteś kochana. Dzielny mój koń. Teraz musimy się rozstepować. Dobry koń. Tak, buziaczka. Nadepłaś na węża, ale to nic. No super parkour. Się kameruje. Teraz uwaga, koniu, będzie woda, trochę zimna. Spokojnie. Tak jest, super. Super koń. No najpierw powoli ci tak będę dawać, no wiem. Spróbujemy tą teraz powoli. Nie płacz, kiedy odejdę. Ale wcina konik, dobre. Kurczę, zapomniałem ci buraków wziąć z domu. Cholipka. A to ci jutro dam. O, najgorzej ta biała, masakra. Czemu ta biała zawsze musi ucierpieć najgorzej? Jedz tam ładnie, takuś. Ale teraz i tak jest sukces, zobaczcie, ona mi nie wyrywa tych luk. Gdzie kiedyś to była tragedia. Znaczy wyrywa. Nie zabiera. O, lepsze słowo. Kiedyś mi zabierała. A teraz ładnie trzyma w miejscu. Najlepsze, mi się podoba te kopyto, no bo jest takie fajne biało-czarne. Zobaczcie. Takie piękne. Chociaż o takie właśnie białe kopyto najgorzej w sensie zadbać.
Tu też byś gród nie miała, chociaż tam na pastwisku nie ma błota. O tyle. Ale grzecznie stoi. No jest jeszcze. Jeszcze tam masz. Jeszcze tam masz słonko. Już nie ma, koniu, już nie ma. Co, chcesz piciu? Nie? Piciu jest w wannie, koniu. No możesz iść, możesz iść. No ja nic nie mam. No jesteś wolna. Run, koniu, uciekaj. Zobacz, tam masz wolność. Co wybierasz? Wolność, czy zostajesz tutaj ze mną? Zostajesz ze mną? O, jaka ty kochana jesteś, no. To chodź, idziemy wodę do wanny nalać, co? Idziemy? Idziemy? Co? O ja cię. Tu jest wanna, ja muszę węża przeciągnąć. No uważaj. Super, koń.
Weź tam zamknij.
No zaraz. Tak umiał szuka. Co by jeszcze tam wyłudzić od nich? O, koń się zmęczył, teraz odpoczywa. Dobra, uwaga.
I tak naprawdę to...
Trzeba jakoś.